Hello, witam Was bardzo serdecznie w drugiej części. Oto całodniowa racja policyjna. Będziemy przygrzewać podgrzewaczami chemicznymi. Będziemy próbować. Dwa podgrzewacze. No i mniej więcej wypakujemy, co będziemy próbować. Widzieliście już to. Nie będę zbytnio pokazywał. Tak wszystkiego po trochu, ale o to chodzi, że chcemy spróbować jeszcze raz, jak ktoś w pierwszej części nie oglądał, niech oglądnie. <clears throat> Te kurczak z ryżem i warzywami. Przygrzejemy to chemicznie. Piszę, że około 20 minut. Jak się to robi? Podobno się to otwiera. Tutaj. Do góry się kładzie na to. Na dole podgrzewacz. Zróbmy tak od razu z drugą. A w międzyczasie, jak się to będzie podgrzewać, to spróbujemy jakichś krakersów, jakiegoś tego dżemu, może mamy widelce. A tu mamy makaron z mięsem mielonym w sosie. Tak to wygląda. I też tak samo to dobra, jest otwarte. Piszę, żeby to dać na podgrzewacz, zalać wodą. To tak dać. Mniej więcej tak. I tu mamy tą wodę, nie? Po 100 ml. Zalać i tak jakoś tak i tak zrobić. Tak, aha, dobra. Po rosyjsku piszę, chyba nie wybuchnie. Nie no, nie. Nie jest tak źle. No, teraz zalać. No dobra, wlewamy wodę. Jest. Pana woda.
Zobaczymy, jak reakcja chemiczna się potoczy. To wyrzucimy. To wyrzucimy już, to wyrzucimy. Jeden mamy. Zróbmy tak z drugim. To jest dobra, ten, bo też mam też podgląd. Zróbmy z drugim. Otwórzmy tą wodę. Wyrzućmy. Zobaczymy, czy to nadaje się jeszcze do spożycia, bo termin przydatności skończył się 04.11.2022 roku. To będzie jak ten kucharz, nie? Zje i będzie trzeba uciekać. Dobra, zalewamy to wodą. Utwórz plastikowe. Napełnij wodą rękaw w miejscu zaznaczonym. Utwórz plastikowy. Włóż do środka nieotwarte opakowanie, saszetkę. Na saszetkę grzewczą. Załóż rękaw nad posiłkiem. Wsuń do papierowego pudełka. Połóż płasko saszetkę nad posiłkiem. Papierowego pudełka. My tu żadnego papierowego pudełka nie mamy. Czyżby to nie działało? Dobrze jest. 12 minut. Poczekamy. Tu nie ma jakiegoś papierowego rękawa, chyba że tu coś jest. Papierowy rękaw. Nie, tu są chusteczki. Są chusteczki. Nie wiem, coś to nie chce po prostu grzać. Chyba jest przeterminowane. Nie wiem, ten podgrzewacz no chyba stracił swoje właściwości, bo on powinien w tej chwili grzać. Miałem takie podgrzewacze już, że to podgrzewały.
Zalać tylko wodą, a to jest zimne. Widocznie termin minął. Troszeczkę się rozgrzewa. Można tym poruszać. No tak troszeczkę. To raczej będzie chyba. Zrobimy inaczej. Jak widzimy, termin minął. Wsadzimy do mikrofalówki. Chyba że ja coś źle robię. Ale powinno to grzać. No dobra. No tak troszeczkę jest ciepły, nie tak nie zadziałało. Ale nic straconego. Abyśmy teraz tego nie przygrzali przykładowo gdzieś w lesie. Ja to wsadzę do mikrofali. Dam tak, może nie wiem. I tak na 5 minut, 800 W. No i te plastry chemiczne nie dały rady. Ale tu możemy sobie jeszcze tam. No koncentrat napoju herbacianego, no to nie będziemy herbaty pili. Ale możemy sobie spróbować pasztet wieprzowy. Możemy sobie spróbować. Tak na początek. Wow! Patrz ta. Teraz się z tego wora kopci. A to może trzeba było czekać. O, teraz się uruchomiło, widzicie? O, za późno. Stare i były ten i teraz się uruchomiły. Dobra. Panie, a pan to do mikrofalówki wrzucił, a z wora się kopci. <laughs> Dobra, niech się kopci, nie? Fajne to takie będzie ten, jakby to powiedzieć, zjawisko. Ale to już widzimy, że trzeba chwilę cierpliwości, żeby to wszystko zadziałało. Pasztet.
Zapach jest, może to jest pierwsze, co spróbujemy. No ale teraz już wiecie, że trzeba chwilę cierpliwości. Jak będziecie w lesie, że to nie od razu zadziała. Chociaż to słabo, słabo, słabo to tu grzeje. No ale jest. W mikrofali to tak będzie. No do pasztetu no chyba widelca użyję. Widzicie, pośpieszył się. No ale słabo ta chemia, no też widocznie przeterminowane. Spróbujemy. Pasztet przeterminowany już z rok. Pachnie nieźle. Nie wiem, żartuję. Jak na tym wiecie w programie. Bardzo dobry. Nic dodać, nic ująć, ale mamy tam w mikrofali. No ale to coś słabe to. Trochę się pokopciło. No a widzicie, ten w ogóle nie zadziałał. To coś są albo za mało wody. Ten jeden podgrzewacz troszeczkę chemiczny coś zadziałał. Jest gorący. No może by to działało, może coś źle zrobiłem. Pasztecik. Jeszcze mamy tam minutę 57. Może spróbujemy sobie pieczywo chrupkie. Ale panie, do tego trzeba mieć zęby. Jak pan nie zgryziesz, jak pan zgryziesz? Jak to otworzyć? Ale to takie, to nic się temu nie stanie. Pieczywo chrupkie. Wyciągniemy sobie jeszcze <clears throat> nóż. Nóż wyciągniemy, bo sobie to posmarujemy dżemem malinowym. Posmarujemy sobie. W miarę jest to ten do zjedzenia. Bardzo dobre. Jeszcze 45 sekund. Bo tu rzeczywiście albo coś źle zrobiłem, no albo się to nie chciało ugotować.
Są batoniki. Danie główne się robi. To pierwsze spróbujmy kurczak z ryżem i warzywami. Też tak w mikrofalówce to nie bardzo się przygrzało. Widzicie, ile się grzało, to wątpię, żeby się to przeterminowane. Prawie rok. Tak to wygląda. Spróbujemy. Znaczy taki no jest kurczak. To jeszcze letniawe. Musiałoby być w dużej mikrofalówce, ale nie jest złe. Marchewka. Dużo kurczaka. Tylko to najlepiej na talerzyk wysypać i sobie osobno przygrzać. Mamy tu jeszcze makaron z mięsem mielonym w sosie. Jeszcze sprawdzimy. O, to wygląda znacznie fajnie. Zobaczymy z mięsem mielonym w sosie. Bardzo dobry. Tylko te podgrzewacze by tego nie podgrzały. Dlatego ja tu mam nawet takie w mikrofalówce dałem na 5 minut i mam takie trochę chłodne. No i tyle na tyle, no bo krakersy każdy wie, jak smakuje. Powiem wam, kurczak w sosie rewelacja. Jeszcze po tym 04.11.2022 rok. Data ważności była.
Wiadomo, no herbata to się raczej nie zepsuje. Bardziej myślę, że się to zepsuje. To a tu nie. Myślę, że w roku 2025 można by było zjeść i pasztecik. O, kurczaczek. Bardzo dobre. Ja sobie to teraz, wiadomo, tego nie zmarnuję. Wysypię sobie to na talerz i po prostu sobie na wieczór przygrzeję w mikrofalówce. Jeszcze jest tu miód, herbata, batoniki, no tak, batoniki. Tak więc kamera się wyładowała, tam może być lekkie takie przycięcie, ale bardzo dobra sprawa. No i kończę tą rację żywnościową, policyjną, tak więc dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Myślałem, że to nakręcę w jednej urywku, no ale mogłem podłączyć, ale trudno. Tak więc bardzo dobre, do zobaczenia. Trzymajcie się.